Ceniona strategia wreszcie po polsku? Ciekawa reklama Indiana Jones i Wielki Krąg. G T A sześć wygrywa nagrody, nie będąc jeszcze na rynku. Zapraszam do oglądania. Polscy gracze od lat walczą o swoje miejsce na mapie światowego rynku gier, domagając się uczciwych cen i lokalizacji językowych. Kiedy takie giganty jak Sony czy Electronic Arts robią to niemal z automatu, inni wydawcy jak Capcom czy Microsoft działają w tej kwestii dość wybiórczo. Do tej grupy należy również Paradox Interactive, twórcy gier strategicznych, które cieszą się w Polsce ogromną popularnością. Nie każda ich produkcja doczekała się jednak polskiej wersji językowej. Świetnym przykładem jest Crusader Kings trzy. Gra, która zadebiutowała w dwa tysiące dwudziestym roku, z miejsca podbiła serca miłośników strategii i udowodniła, że Paradox wciąż potrafi zaskakiwać świeżymi pomysłami. Jednak przez ponad cztery lata Polacy musieli radzić sobie bez oficjalnej lokalizacji. Teraz po latach oczekiwań sytuacja uległa zmianie. Paradox ogłosił, że Crusader Kings trzy doczeka się wreszcie polskiej wersji językowej. Ale tutaj pojawia się ciekawostka. Za tą lokalizacją nie stoi sam wydawca, a grupa pasjonatów z polskiej społeczności moderskiej. To właśnie dzięki pracy osób takich jak Santroy, Hora, Witcher, Sano dwa i Blizzard polscy gracze mogą w końcu zanurzyć się w świecie gry w swoim ojczystym języku. Premiera lokalizacji nie ma jeszcze konkretnej daty, ale już teraz wiadomo, że moderzy wykonali tytaniczną pracę, za którą należą im się ogromne brawa. To właśnie takie inicjatywy pokazują, jak wielka jest pasja graczy i jak potrafią oni zmieniać branżę na lepsze. Czy to początek bardziej regularnych polonizacji od Paradox? Na razie pozostaje czekać, ale jedno jest pewne. Polscy fani Crusader Kings trzy wreszcie dostaną coś, na co tak długo czekali. Bethesda w nietypowy sposób przypomina o nadchodzącej premierze nowej gry od Machine Games, czyli Indiana Jones and the Great Circle. Produkcja zadebiutuje już dziewiątego grudnia, ale zanim ruszymy w wirtualną podróż w poszukiwaniu Wielkiego Kręgu, Bethesda postanowiła dostarczyć fanom wyjątkową atrakcję w realnym świecie. Wyobraźcie sobie taki widok. Na europejskim niebie pojawia się ogromny sterowiec z logo gry, a do niego przyczepiony jest Indiana Jones. Oczywiście nieprawdziwy. Ten zaskakujący widok był częścią akcji promocyjnej pod nazwą Indiana Jones and the Great Circle Blimp Tour. Pierwszym przystankiem tej wyjątkowej powietrznej przygody było włoskie miasteczko Lucca. Bethesda nie zapomniała udokumentować tego wydarzenia i podzieliła się materiałami, które szybko zyskały popularność w sieci. Ale to nie wszystko. Sterowiec odwiedził także Kolonię w Niemczech, Paryż we Francji oraz Kopenhagę w Danii. Nie da się ukryć, że to jedna z bardziej oryginalnych kampanii promocyjnych, jakie widzieliśmy w ostatnich latach. Czy takie widowiskowe akcje są w stanie zwiększyć zainteresowanie grą? Na pewno przykuwają uwagę i świetnie oddają klimat przygód Indiany Jonesa. Teraz pozostaje nam tylko czekać na premierę, by sprawdzić, czy gra będzie równie ekscytująca, co jej promocja.
G T A sześć to gra, która jeszcze przed premierą robi prawdziwe zamieszanie w świecie gier. Choć nie mamy jeszcze ani oficjalnej daty premiery, ani drugiego zwiastuna, G T A sześć już zdobywa nagrody i podgrzewa emocje graczy na całym świecie. Podczas tegorocznej gali Golden Joystick Awards dwa tysiące dwadzieścia cztery Rockstar Games odebrało statuetkę w kategorii Najbardziej oczekiwana gra. To nie tylko prestiżowe wyróżnienie, ale też dowód na to, że oczekiwania wobec tej produkcji są absolutnie gigantyczne. Nagrodę odebrał jeden z deweloperów Rockstar, który w swoim przemówieniu podziękował fanom za ich nieustanne wsparcie. Wyraził również ogromne uznanie dla społeczności, która już teraz tworzy oszałamiające rzeczy w kontekście nadchodzącej gry. Zapewnił przy tym, że najlepsze dopiero przed nami. G T A sześć pokonało w tej rywalizacji naprawdę mocnych konkurentów, takich jak Monster Hunter Wilds, Hollow Knight Silksong, Death Stranding dwa on the Beach, a także kolejne odsłony znanych marek takich jak Fable czy Assassin's Creed Shadow. Mimo że te tytuły wzbudzają niemałe emocje, to G T A sześć wyraźnie wysuwa się na prowadzenie, jeśli chodzi o zainteresowanie graczy. Nie ma wątpliwości, że oczekiwania wobec nowego G T A są kosmicznie wysokie. Wiele osób uważa, że to może być największa premiera w historii gier wideo. Rockstar, jak to Rockstar, trzyma karty blisko siebie i unika dzielenia się szczegółami. Ale wszyscy mamy nadzieję, że nowe informacje pojawiają się już niedługo. Możliwe, że usłyszymy coś więcej na temat G T A sześć podczas The Game Awards dwa tysiące dwadzieścia cztery, gdzie gra ponownie została nominowana w kategorii najbardziej oczekiwanej produkcji. Jedno jest pewne, Grand Theft Auto sześć to nie tylko gra, to zjawisko, które już teraz pisze swoją legendę. Czy Rockstar sprosta tym gigantycznym oczekiwaniom? O tym przekonamy się, miejmy nadzieję, w niedalekiej przyszłości. Krótki żywot nowej gry w uniwersum Sniper Elite dobiegł końca. Zaledwie kilka miesięcy po zapowiedzi Rebellion zdecydowało się anulować swój projekt Battle Royale o nazwie Archipelago. Gra, znana wewnętrznie jako Sniper Island, została po raz pierwszy ujawniona w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Miała to być produkcja wieloosobowa, w której drużyny trzyosobowe rywalizowałyby o przetrwanie na wyspie. Ostatnie testy alfa odbyły się jeszcze w połowie sierpnia, ale od tego momentu sprawy zaczęły się komplikować. Według informacji Insider Gaming decyzja o anulowaniu gry miała związek z wycofaniem finansowania przez Tencent, głównego partnera projektu. Choć dokładne przyczyny nie są znane, spekuluje się, że wpływ na to mogła mieć klęska innej gry wspieranej przez Tencent, czyli Concord od Firewalk Studios. Jej nieudany start sprawił, że firma postanowiła ostrożniej podchodzić do podobnych inwestycji. Sam pomysł na Archipelago nie przypadł też do gustu wielu fanom serii Sniper Elite. Po ujawnieniu projektu w mediach społecznościowych Rebellion spotkało się z falą krytyki. Gracze narzekali na odejście od klasycznej rozgrywki single player na rzecz Battle Royale, co według nich nie pasowało do ducha serii.
Na szczęście anulowanie gry nie wpłynęło negatywnie na zatrudnienie w studiu. Zespół, który pracował nad Archipelago, został przeniesiony do innych projektów, w tym do kolejnej odsłony głównej serii, czyli Sniper Elite Resistance. Choć Rebellion odmówiło komentarza w tej sprawie, anulowanie gry jasno pokazuje, jak duże znaczenie mają oczekiwania graczy i ostrożność inwestorów w dynamicznie zmieniającym się świecie gier. A wy co sądzicie o tej decyzji? Dajcie znać w komentarzach. Wyobraźcie sobie to. Rockstar Games, studio, które słynie z tworzenia gier pokroju Grand Theft Auto czy Red Dead Redemption, wraca do jednej ze swoich bardziej zapomnianych produkcji. Mowa oczywiście o Bully Scholarship Edition. Co ciekawe, gra, która zadebiutowała jeszcze na konsolach poprzednich generacji i P C, właśnie doczekała się tajemniczej aktualizacji na Steamie. A co ona oznacza? No właśnie, odpowiedź na to pytanie jest nieco bardziej złożona. Przede wszystkim Rockstar od dekady nie dotykał tej produkcji. Mowa o czymś, co w branży określa się jako Development Branch. To taki specjalny odłam w plikach gry, który pozwala twórcom testować zmiany za kulisami, zanim te trafią w ręce graczy. Czyżby Rockstar szykował nam odświeżoną wersję Bully? A może to tylko drobna poprawka? W grę wchodzą dwa scenariusze. Pierwszy z nich, mniej spektakularny, zakłada, że Rockstar dostosowuje grę do swojego abonamentu G T A Plus, który prędzej czy później ma objąć P C. Możliwe, że chodzi o rozwiązanie problemów technicznych, takich jak zawieszanie się gry, które od lat doskwiera pecetowym graczom. Drugi natomiast scenariusz jest znacznie bardziej ekscytujący. Niektórzy uważają, że studio może szykować coś w rodzaju remastera, czyli unowocześnionej wersji gry. Fani marzą o remasterze Bulliego, ale czy Rockstar faktycznie pójdzie w tym kierunku? W końcu, jeśli planowaliby pełnoprawne odświeżenie, prawdopodobnie stworzyliby zupełnie nowy wpis w bazie Steam, tak jak to zrobili przy okazji odświeżonej trylogii G T A. Na razie pozostaje nam jedynie spekulować, ale jedno jest pewne. Każda, nawet najmniejsza aktywność Rockstara w kontekście ich starszych gier budzi spore emocje. Szczególnie gdy dotyczy to tak nietuzinkowego tytułu, jakim jest Bully, który do dziś ma rzeszę oddanych fanów. A co wy o tym myślicie? Remaster, drobne poprawki, a może coś jeszcze innego? Czas pokaże. W tym materiale to by było na tyle. Jeśli film wam się podobał, to dajcie lajka i podzielcie się swoją opinią w komentarzu. A jeśli chcecie być na bieżąco, to dajcie suba i kliknijcie dzwoneczek. Dzięki i do usłyszenia.